Dzień dobry, jesteśmy na plantacji rzepaku ozimego w rejonie Bojanowa, województwo wielkopolskie. Jak Państwo widzicie, plantacja jest w dobrej kondycji, jest zakończone nawożenie azotowe. Faza rozwojowa tego rzepaku to jest faza BBCH33, czyli faza wydłużania się pędu kwiatostanowego. Na przełomie 18 marca w okolicach Wielkopolski, Dolnego Śląska miał zmasowany wylot chowacza brukwiaczka. Progi szkodliwości zostały przekroczone kilkunastokrotnie i w tym momencie powinniśmy przystąpić do pierwszego zabiegu do zwalczania tego szkodnika. Wiele gospodarstw nie zdążyło wykonać tego zabiegu, więc będzie zmuszona zrobić w najbliższym oknie pogodowym ten zabieg. Tutaj polecam rozwiązanie Inazuma 130 WG w dawce 0,2 kg. Ten preparat działa systemicznie, działa w wyższych, niższych temperaturach, także będzie pełna skuteczność zwalczania tego szkodnika. Na początku sezonu, kiedy temperatura osiągnie w granicach 6-8 stopni, następuje wylot chowacza brukwiaczka. Jest to pierwszy szkodnik, który zasiedla plantację. Po zasiedleniu plantacji zabieg powinniśmy wykonać do 10 dni. Drugim takim szkodnikiem, kiedy rzepak już zaczyna wybijać w pęd, jest nalot chowacza czterozębnego. Równocześnie w tym momencie może być już wylot pierwszego słodyszka i w tym momencie też powinniśmy te szkodniki zwalczać. W okresie wybicia w pęd może być nalot słodyszka chowacza czterozębnego. Kiedy rozpocznie się proces kwitnienia, już może być nalot szkodników łuszczynowych, zwłaszcza chowacza podobnika. I w tym momencie mamy naloty mieszane. Musimy bardzo dobrze dobrać preparat, aby skutecznie zwalczać te wszystkie szkodniki, które są na plantacji. Inazuma ze względu na działanie na chowacze i działanie w niższych temperaturach i działanie systemicznym jest bardzo dobrym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o zwalczanie szkodników łodygowych. Drodzy Państwo, aby skutecznie wiedzieć, co się dzieje na plantacji, powinniśmy wystawić to żółte naczynie, które sygnalizuje nam nalot szkodników. Czy to chowacza brukwiaczka, czy to chowacza czterozębnego, czy też słodyszka.
Sukcesywnie po lustracjach powinniśmy policzyć, ile jest danego osobnika w naczyniu żółtym, zalanego najlepiej płynem samochodowym przeciwzimowym. Jeżeli jest przekroczony próg szkodliwości, a jeżeli chodzi tutaj o chowacza brukwiaczka, to jest 10 sztuk w przeciągu 3 dni w żółtym naczyniu. A w tym roku, drodzy Państwo, mieliśmy do 200 się doliczyłem, dalej już nie starałem się liczyć, czyli próg szkodliwości był przekroczony kilkunastokrotnie. Zabieg powinien być wykonany natychmiastowo, aby zwalczyć osobniki dorosłe. Aby mieć dalszy monitoring nad tym, co się dzieje na plantacji i wiedzieć, czy są naloty kolejnych szkodników, chowacz czterozębny, chowacz brukwiaczek, powinniśmy to naczynie sukcesywnie podnosić do poziomu rzepaku. Jeżeli nie wykonamy zabiegów w prawidłowym momencie zwalczania szkodników, to strata plonów może wynieść do 20%, ale stwarzamy barierę wejścia chorób grzybowych i ta strata plonów jeszcze się może spotęgować. Drodzy Państwo, przede wszystkim musimy monitorować plantację, musimy prawidłowo wykonywać zabiegi w odpowiednim momencie, a wtedy unikniemy strat w plonie, które mogą być bardzo znaczące.